Mamy dzisiaj zadanie oblicz pole i obwód trójkąta. Przygotowałam tu na boku dwie pomoce, które będziemy musieli wykorzystać. Na początek będziemy korzystać z tej pomocy, bo tę wykorzystamy wówczas, gdy będzie zamiana jednostek. Popatrzmy, wszystkie na razie podpunkty, które tu podałam, mają w obrębie swojego podpunktu te same jednostki, czyli póki co w tych czterech podpunktach nie będzie zamiany jednostki. Natomiast potrzebne będzie na pewno to, co tutaj jest napisane o trójkątach, czyli policzenie pola. Jak liczę pole? A razy H dzielone na dwa, A razy B dzielone na dwa i ponownie A razy H dzielone na dwa. No i tak przejdę do policzenia tutaj obwodu i pola w podpunkcie A. I do podpunktu A potrzebuję do policzenia pola boku A. Bok A to dziesięć decymetrów. Potrzebuję jeszcze wysokości H, tak? Wysokość H równa się ile? Spada na bok A dwanaście decymetrów. Czy coś jeszcze potrzebuję do pola? Już nie. No to w takim razie mogę to pole policzyć. Czyli dziesięć razy dwanaście dzielone na dwa. No i w takim razie możemy skrócić. Dziesiątkę możemy skrócić sobie z dwójką przez dwa. To będzie jeden, a tu będzie pięć. Ale można było to prościej zrobić. Można było dwunastkę z dwójką, bo teraz pięć razy dwanaście musimy liczyć, tak? A gdybym to zrobiła w ten sposób, zobaczcie, i bym skróciła dwunastkę z dwójką przez dwa, tu byłoby sześć, a tu byłoby jeden, od razu sześć razy dziesięć wiemy, że to jest sześćdziesiąt, czyli czasem łatwiej jest inne skrócenie wykonać. Oczywiście tam to było jak najbardziej prawidłowe. A więc mamy sześćdziesiąt decymetrów kwadratowych. Jest jeszcze powiedziane, że mamy obliczyć obwód. No to proszę bardzo, obwód to jest dodawanie boków, ale uwaga, tylko boków. Nie liczymy tym razem wysokości, a więc dodaję czternaście i jeszcze jedno czternaście i dziesięć. dwadzieścia osiem i dziesięć, czyli trzydzieści osiem. Uwaga, obwodów nie liczymy w jednostce kwadratowej, tak? Obwodu nie liczę w jednostce kwadratowej. Dobrze, skoro jest gotowy podpunkt A, przejdę sobie do podpunktu B. W podpunkcie B również muszę poszukać podstawy A. I podstawa jest tu, bo wysokość na nią spada. Widać, że wysokość spada tu. Czyli podstawą jest A równe osiem. Wysokością jest H równe cztery. No więc mogę policzyć pole, czyli osiem razy cztery dzielone na dwa. Mogę ładnie sobie skrócić yy, No na przykład albo tą, albo tą, obojętnie, ósemkę z dwójką. Przez dwa to będzie tutaj cztery. cztery razy cztery to daje nam szesnaście pierwszych, czyli szesnaście, uwaga, metrów kwadratowych, tak? Metrów kwadratowych. Czyli mamy już pole, możemy przejść do obwodu, a w obwodzie liczymy, dodając wszystkie boki, a więc środek nas nie interesuje. Tylko to, co dookoła figury, osiem, sześć i pięć. No to jak jest osiem, sześć i pięć, no to w takim razie mamy jak? osiem i sześć, czternaście i pięć, dziewiętnaście, czego? Metrów. Gotowy podpunkt B, mogę przejść do podpunktu C. W podpunkcie C mam trójkąt prostokątny, a więc mogę użyć literek A, B, mogłabym również H użyć, bo nie byłoby to błędem, czyli mogłabym napisać, że H jest równe B, nie ma różnicy, bo to jest dokładnie to samo, ten sam wzór tu wszędzie jest, tylko po prostu literka B została, e, zamieniła, tak? Zamieniła H. Można ją z powrotem zamienić, nie ma to żadnego kłopotu. I proszę bardzo, podstawmy w takim razie, no na przykład A to będzie cztery kilometry, nie ma różnicy, czy to będzie to A, czy to będzie to A, nie ma różnicy. W takim razie H jest trzy kilometry. Policzymy pole. cztery razy trzy dzielone na dwa. A więc dwójkę z czwórką przez dwa, dwa razy trzy to sześć, czego? Kilometrów kwadrat. Przejdźmy do obwodu. Obwód to dodawanie boków figury. Dookoła dodajemy trzy, cztery, pięć, to mamy siedem i pięć, czyli mamy dwanaście. Czego? Kilometrów, tak? Kilometrów. Sprawdźcie zawsze, czy dobrze wszystko dodaliście i możemy policzyć dalej. Ja sprawdziłam tu, że jest dobrze i mogę liczyć podpunkt D. W podpunkcie D znowu szukam, co to jest A. A to będzie jedenaście. Tu bardzo uważamy i już tłumaczę dlaczego. A jest zawsze bokiem figury, czyli A to nie będzie trzy, A to nie będzie jedenaście plus trzy, A to jest bok figury. To jest moje A tu. Broń Boże, żebyście dodali. Tu są specjalnie dołożone niepotrzebne liczby. Te trzy milimetry zupełnie jest niepotrzebne. Ono jest tylko po to, żeby Was wprowadzić w błąd, więc nie wolno tego wziąć. H to jest wysokość, która spada na przedłużenie. To przedłużenie nie jest istotne, jeśli chodzi o cyfry. Czyli H jest równe dziesięć milimetrów. No i liczymy sobie pole, czyli pole będzie tak.
jedenaście razy dziesięć dzielone na dwa. Dwójkę z dziesiątką skrócimy przez dwa, czyli mamy pięć. jedenaście razy pięć to pięćdziesiąt pięć, uwaga, milimetrów w potędze drugiej. No i jeszcze zostaje nam obwód do policzenia i w obwodzie oczywiście, uwaga, dodajemy boki figury, boki. Nie interesuje nas wysokość, nie interesuje nas przedłużenie, tylko same boki, a więc jedenastka, dwudziestka piątka i piętnastka. Żadne inne nas tu nie interesują, przypominam, tak? Czyli dodajemy, proszę bardzo, dwadzieścia, ja zacznę od tyłu, dwadzieścia pięć i piętnaście to jest czterdzieści i jedenaście, pięćdziesiąt jeden, uwaga, milimetrów. Ponieważ już obliczyłam wszystkie te podpunkty, to teraz usunę wszystko z tablicy i wkleję kolejne zadania. Już wkleiłam kolejne podpunkty i mogę wykonać zadanie. Ale uwaga, teraz właśnie będziemy potrzebowali tej bocznej rozpiski, ponieważ mamy różne jednostki. Nie możecie policzyć pola i obwodu, zanim nie zamienicie jednostek. Ja zacznę od tego, że wyznaczę sobie A. To jest moje A i zapiszę. A jest równe sto dziesięć milimetrów. Teraz wyznaczę H. To będzie moje H. H jest równe dwanaście centymetrów. I popatrzmy. Tu są centymetry, tu są centymetry, tu są centymetry. Jedna jednostka się nie zgadza, to są milimetry. I myślę, że najlepiej byłoby te właśnie milimetry zamienić na centymetry. Jak to wykonać? Po to jest teraz ta rozpiska. Stajemy na milimetrach i chcemy mieć centymetry. Co pokazuje nam ta rozpiska? Pokazuje podziel przez dziesięć. Podziel przez dziesięć. No to tak, sto dziesięć podziel przez dziesięć, czyli skróć zera, a więc dostaniesz jedenaście centymetrów. Już centymetrów, bo to jest ta nasza nowa jednostka. I teraz mogę już liczyć pole i obwód i proszę bardzo. Pole to oczywiście A razy H, czyli jedenaście razy dwanaście dzielone na dwa. Skrócę dwójkę z dwunastką przez dwa, to będzie sześć, tu będzie jeden, czyli mamy sześć razy jedenaście, to mamy sześćdziesiąt sześć pierwszych, czyli sześćdziesiąt sześć, uwaga, centymetrów kwadratowych, bo teraz to jest nasza jednostka, w której liczymy, bo zamieniliśmy na centymetry. Teraz obwód. I uwaga znów, żebyśmy się nie pomylili, ja uważam, że dobrze by było napisać, że to się równa dziesięć cent-, jedenaście. jedenaście centymetrów. I wtedy będziemy widzieć, co mamy dodawać, czyli co? dziesięć czternaście i jeszcze jedenaście to się równa dziesięć, dziesięć i dziesięć, czyli trzydzieści, czwórka i jedynka to trzydzieści pięć. Uwaga, centymetrów, tak? Zawsze uważajmy na to, jak wykonujemy takie podpunkty, żeby tutaj nie było problemu. Przejdźmy dalej, to był podpunkt E. No to wykonamy kolejny podpunkt F. W podpunkcie F znowu mamy sytuację, że mamy różne jednostki, ale tu popatrzmy, decymetr, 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 zostają nam te metry, a więc zapiszę sobie, że A jest równe metrów i teraz metry zamienić chcę na decymetry, ponieważ tu wszędzie są decymetry. Metry chciałabym na decymetry, popatrzmy, to jest tu, a więc strzałka pokazuje pomnóż, pomnóż przez dziesięć, czyli zapisuję jako mnożenie przez dziesięć, a jak pomnożę to przez dziesięć, to jest przesunięcie przecinka o jedno miejsce w prawo. Czyli to jest sześć czego już decymetrów, bo to jest zamiana jednostki, tak? Mogę sobie zapisać, że to jest sześć decymetrów. I teraz mogę zapisać jeszcze wysokość. Wysokość to jest dziewięć decymetrów, tak? To jest nasze H. Czyli tu. Pamiętamy, że teraz bierzemy tylko to, proszę bardzo, pole dziewięć razy sześć dzielone na dwa. Dwójkę z szóstką skrócę przez dwa, czyli tu będę miała trzy, a dziewięć razy trzy to dwadzieścia siedem, uwaga, decymetrów kwadratowych. No to teraz przejdźmy do obwodu i w obwodzie mamy tak, dziesięć i jedenaście i jeszcze sześć. To mamy dwadzieścia siedem, tak? dziesięć, jedenaście, dwadzieścia jeden, sześć, dwadzieścia siedem, uwaga, decymetrów. Nigdy nie liczymy w jednostce w potędze drugiej, jeśli chodzi o obwód. I zostaje nam ostatni podpunkt, podpunkt G. I teraz uwaga, tu są trzy różne jednostki. Są centymetry, są decymetry i są metry. I teraz możemy różnie zamieniać oczywiście. Ja myślę, że skoro więcej jest metrów tutaj, bo są dwa tutaj, ta, ta trzecia w ogóle na nic nie wpływa, ją w ogóle zawsze sobie możecie na początku wykreślić, ona na nic kompletnie nie wpływa. Bo to jest przedłużenie, a przedłużenie nie ma się nijak ani do pola, ani do e, obwodu, więc w ogóle nie jest istotne, ale mamy dwa razy tu metry, więc myślę sobie, że te dwie zamienimy. Czyli zapiszę sobie, że to jest A, A jest równe pięćset centymetrów i zamienię sobie to na metry. Stanę na centymetrach i muszę dojechać do metrów. Czyli co muszę zrobić? Najpierw podzielić przez dziesięć i jeszcze raz przez dziesięć, czyli tak naprawdę podzielić przez sto. A więc pięćset podzielę na sto, ładnie mi się zera tutaj skrócą i dostanę, że to jest pięć metrów. Teraz H Teraz H wymienię i to będzie czterdzieści decymetrów. Również chcę na metry. Staję na decymetrze i chcę na metry. Dzielę przez dziesięć, a więc czterdzieści podzielę przez dziesięć i uzyskam, że to jest cztery metry. I już mogę policzyć pole, czyli pięć razy cztery dzielone na dwa. Skrócę i otrzymuję, że to jest dziesięć pierwszych, czyli po prostu dziesięć, uwaga, nowych jednostek, czyli metrów kwadratowych. Jeszcze zostaje nam obwód, tylko pamiętajcie, że już to zamieniliście na pięć, tak? Czyli dziewięć, jedenaście i pięć. To się równa, ile to będzie? dwadzieścia pięć. Uwaga, jednostka to metry, bo tutaj mieliśmy do czynienia z metrami. To wszystko, jeśli chodzi o to zadanie. Dziękuję bardzo.